Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ochrona przed snem. Mądry wybór. Zapraszam cię do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed snem. Poćwicz kreślenie tego symbolu. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Sen. Mądry wybór. Zapraszam cię do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego sen. Trafiony nim przeciwnik zacznie przysypiać podczas pojedynku. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ochrona przed budyniem. Mądry wybór. Zapraszam cię do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed kulą budyniu. Poćwicz kreślenie tego symbolu. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Obawiam się, Reksiu, że nauczyłeś się wszystkich czarów pierwszego poziomu. Udaj się do docenta Serpentusa Snake'a na kurs magii drugiego stopnia. Oto klucz, który otworzy ci drogę do gabinetu docenta Snake'a. Magiczne drzwi prowadzące do niego znajdziesz tu, na uniwersytecie. Powodzenia!
Potężny wiszący na ścianie arras przykuł uwagę Reksia. Arras był niewątpliwie magiczny. Wzór na arrasie nagle nabrał sensu. Reksio miał wrażenie, że czegoś brakowało.
Witaj w gabinecie docenta Serpentusa Snake'a, Reksiu. Witam cię, Reksiu. Spodziewałem się ciebie, ale jeszcze nie w tej chwili. Szybko ci poszło. Nazywam się docent Serpentus Snake i jestem nauczycielem czarów drugiego stopnia. Proszę, proszę, zapoznaj się z zaklęciami, których mogę cię nauczyć. Plaga much. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego, plaga much. Trafionego nim przeciwnika otoczą irytujące owady i będą mu przeszkadzały w rzucaniu czarów.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ochrona przed plagą much. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed plagą much. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Zamiana w żabę. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego zamiana w żabę. Trafiony nim przeciwnik zacznie zamieniać się w żabę. To skutecznie utrudni mu rzucanie czarów. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ochrona przed ciemnością. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed ciemnością. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. No, Reksiu, wygląda na to, że nauczyłeś się wszystkich czarów drugiego poziomu. Czas, abyś poznał Waldemara Morsa, nauczyciela zaawansowanej magii. Waldi Mors mieszka daleko stąd, na drugim końcu krainy czarów. Udaj się do przystani i przekaż smokrętowi hasło, które brzmi Wesoły Grzechotnik, a zabierze cię do Waldi Morsa.
Oj, jaki piękny zachód słońca, jak namalowany.
Wypowiedz hasło Waldimorsa. Hał, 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 hał.
Uuu, panowie czarodzieje, czyż nie tak? Kurs do Waldemara Morsa robi się.
Przed nami siedziba Waldimorsa.
Podróż dobiegła końca. Wkrótce Reksio i Kretes mieli poznać samego Waldemara Morsa.
No, nie mogę się doczekać.
Poczekam tu na was.
Nagle upiorna kura zagdakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Nowy uczeń? Witam, jestem Waldemar Mors, nauczyciel zaawansowanej magii. Oto zaklęcia, których mogę cię nauczyć. Ciemność. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego ciemność. Trafiony nim przeciwnik pogrąży się w chmurze ciemności i będzie miał problemy z trafieniem cię czarem ofensywnym. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Koła i wiry. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego koła i wiry. Trafiony nim przeciwnik będzie miał problemy ze skupieniem wzroku, co skutecznie utrudni mu rzucanie czarów. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ochrona przed kołami i wirami. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed kołami i wirami. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Ochrona przed zamianą w żabę. Proszę, przygotuj różdżkę i podejdź do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed zamianą w żabę. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Uczniu Reksiu, nauczyłem cię już wszystkiego. Twoja edukacja magiczna dobiegła końca. Od tej chwili jesteś pełnoprawnym czarodziejem. Dawno nie miałem tak pojętnego i bystrego ucznia. Mam nadzieję, że wykorzystasz swoją moc w dobrym celu. Powodzenia!